Chicago nazywane jest wietrznym miastem, ale potocznie mówi się na nie jeszcze inaczej. To stwierdzenie nie jest lubiane przez lokalnych mieszkańców i używa się go raczej tylko po to, aby wbić w nich niemałą szpilkę. Chirac, czyli połączenie wyrazów Chicago i Irak, wzięło się stąd, że w ostatnich latach przestępczość w mieście znacznie wzrosła, a na ulicach codziennie dochodzi do mniejszych lub większych incydentów, także z użyciem broni. Chicago, poza oczywiście liczną Polonią mieszkającą w mieście, ma jeszcze jedną cechę wspólną z naszym krajem, konkretnie z Warszawą. Chociaż w zupełnie innych okolicznościach, to miasto to również zostało niemal zmiecione z ziemią i musiało zostać w pełni odbudowane. Stało się tak za sprawą wielkiego pożaru w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Przez w ogromnej większości drewniane konstrukcje w mieście pożar był praktycznie nie do opanowania. Każdego roku miasto farbuje rzekę na zielono z okazji Dnia Świętego Patryka. Trzeba przyznać, że wygląda to niespotykanie i imponująco, a w dodatku, jak twierdzą same władze, jest w stu procentach zdrowe dla środowiska. Miastem, w którym mieszka najwięcej Polaków, jest oczywiście Warszawa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było ich niemal milion dziewięćset tysięcy. Drugim największym miastem pod tym względem nie jest wcale Wrocław czy Kraków, a właśnie Chicago, w którym mieszka więcej naszych rodaków niż w Krakowie i Wrocławiu łącznie. Ich liczbę szacuje się na ponad milion pięćset tysięcy. Rzeka przepływająca przez centrum miasta jest jedyną rzeką na świecie, która płynie do tyłu. Technika odwracania biegu rzeki została wprowadzona ze względów sanitarnych, aby odwrócić bieg ścieków z dala od zasobów wodnych jeziora Michigan, jedynego zbiornika, z którego czerpana jest woda pitna dla całego miasta. Na terenie Chicago znajduje się aż sześćset parków. Chicago jest trzecim największym amerykańskim miastem pod względem wielkości i zaludnienia, zaraz po Nowym Jorku i Los Angeles. Chicago ma więcej ruchomych mostów niż jakiekolwiek inne miasto na świecie. Jest ich aż pięćdziesiąt dwa, z czego czterdzieści trzy nadal funkcjonują. Są w pewnym sensie symbolem tego miasta.